Dzisiaj na test weźmiemy miasto, które jest znane z tego, że ma własny pałac kultury. Jesteśmy w Zduńskiej Woli i jest dzisiaj ze mną specjalny gość. Zapraszam.
Witam bardzo serdecznie.
Jest ze mną Brushi.
Witam. Będziemy robić test kebabów.
Pewnie go kojarzycie tutaj z TikToka, z Instagrama. Wpadacie do niego sprawdzić, co tam nagrywa. I dzisiaj ja, on i nasz kamerzysta pomoże nam wybrać najlepszego kebaba z tego miasta. Zapraszam was też na film z Sieradza, gdzie wybraliśmy najlepszego kebaba.
Wyświetla się w karcie.
Najważniejsze kryteria oceniania. Sprawdzamy czas oczekiwania na każdego kebaba, ile musimy poczekać na niego oraz ogólny smak. Nie będziemy tak uszczególniać niczego, bo to najważniejsze jest po prostu, jak pójdziesz na kebaba, to chcesz zjeść coś dobrego i właśnie to będziemy teraz oceniać. Pierwszy kebab, którego testujemy, to jest Istanbul. On jest dosłownie przy tym ratuszu, więc jeżeli jesteście w centrum, to jest najbliżej chyba, żeby go zjeść. To nie ma znaczenia.
To jest w ogóle według mnie jeden z lepszych kebabów, ale zobaczymy w sumie.
Dobra, zapraszam do środka. Także mamy już swojego pierwszego kebaba. Czekaliśmy na niego jakieś 4-5 minut. W lokalu była jedna osoba w sumie, więc od razu mógł zacząć tam robić nasze zamówienie. Cena to 18,50. Wszystkie kebaby zamawiamy małe, mieszane, mieszane. Jak na to, że jest mały, to jest nawet spory. Testujemy. Zobaczymy, jak to smakuje.
Bardzo od razu czuć ten sos ostry w ogóle.
Ostry. No, ostro się wybija na pierwszy smak.
Ciekawe, jak dalej będzie.
Wołowina to kula mocy, kurczak wyglądał spoko. Jeszcze spróbuję sobie tego mięsa. Mięso czuć, że jest trochę słonawe.
No i ogólnie ciasto jest bardzo dobre, mi się wydaje.
Fajny smak ostrości, jest kapusta, jest
Tak. Coś tam pomidor był też.
pomidor na początku, jest tutaj ogórek.
No i jeszcze plus jak na to, że jest mały, za 18,50 to jest bardzo masywny.
Surówek dużo nie ma, są takie, że dla przełamania smaku trochę. Więc naprawdę jak ktoś lubi sporo mięsa, trochę ostrzejsze sosy, polecam tego kebaba tutaj, żeby go zjeść. Jest w centrum miasta, więc dobra lokalizacja i dobry smak.
Wiesz, że będą o wiele gorsze.
Będą gorsze?
No, będą gorsze.
Zobaczymy, oglądajcie do końca. Kolejnym kebabem jest Royal, położony niedaleko w sumie od poprzedniego. Jakie o nim opinie?
No myślę, że to jest taki pomiędzy, nie najlepszy, nie najgorszy kebab, że taki, że nie będziesz żygać po nim.
Właśnie odpalamy stoper, zamówiliśmy już pierwszego kebaba. Właśnie dziwna sytuacja, bo nie mogłem zapłacić gotówką, nie miałem jak rozmienić. I kazał mi zrobić przelew blikiem. I pierwszy raz się z czymś takim spotykam, ale tego przelewu nie mogłem zrobić, bo jego numer nie był zarejestrowany w bliku. Więc muszę iść teraz rozmienić pieniądze i dopiero mogę zapłacić. Także mamy już drugiego kebaba, czas oczekiwania o wiele dłuższy.
13 minut. Ale też kolejka była dłuższa, co nie?
13 minut. Normalny to jest czas, nie ma tutaj co ujmować za niego. Po prostu wcześniej dostaliśmy bardzo szybko. Wygląda tak, zobacz, co jest blisko. Sos się chyba wylał, nie wiem dlaczego. Wielkościowo jest w sumie podobny, może trochę lżejszy, nie mamy wagi, więc nie sprawdzimy, ale też wielkość jest bardzo dobra jak na małego kebaba.
No według mnie wizualnie jest trochę gorzej niż z poprzednim kebabem, no ale zobaczymy, jak w smaku będzie. Od razu czuć ostry sos, tak jak w poprzednim, ale tu jest, mi się wydaje, że jeszcze bardziej wyrazisty. Ciasto bardziej kruche niż poprzednie.
Czujesz takie większe wpłaty tego mięsa chyba, nie?
No, dokładnie.
Ale sosu, zobacz tutaj w przekroju kebaba, pływa to wszystko w sosie. Tak nie powinno, myślę, być.
No.
Sos powinien być takim dodatkiem, a nie główną częścią kebaba.
A ten sos to mi smakowo przypomina pomidorówkę.
Taki bardzo pomidorowy, mięso, co do mięsa byś powiedział, moim zdaniem gorsze.
No, gorsze jest niż w donerze.
Może trochę mniej przyprawiony.
Ale jakościowo myślę, że też jest trochę gorszy niż poprzednio. A, co do ceny. Bo nie powiedziałem, 15 zł kosztował.
Czyli taniej niż w donerze o 3,50.
No. Jak za takiego kebaba to jest tanio, jak w tych czasach. I w sumie no jakościowo też taka cena, jaka cena, taka jakość można powiedzieć. Jest gorszy od poprzedniego, to warto zaznaczyć moim zdaniem. Mamy tutaj sałatę, nie ma kapusty, jest sałata zielona. Ogórki, pomidora nie widzę, ale jest sos pomidorowy. Teraz natrafiłem na, kurde, na jakąś chrząstkę.
Oho, no to chyba jeden od...
Dobra, ej, mięso jest gumowe. Trafiłem na gumowe mięso.
Tak? To zaraz zobaczę.
No źle smakuje, kurwa. Nie chciałem tego jeść, bo to mega... No, coś nie tak. Coś tu im nie wyszło w tym kebabie.
Właśnie też już czuję tą gumową część, może w środku jakieś gorsze mięso jakościowo jest niż z brzegu. Nie ma co też dużo oczekiwać za tą cenę, za 15 zł. Ale mięso mogło być lepszej jakości, no ale wiadomo, kula mocy zawsze w takich kepsach.
Gorszy jest, nie?
No gorszy, no.
O wiele lepiej wybrać poprzedniego.
Lepiej dołożyć te 3 zł.
Tak, no mięso gorsze. Wszystko pływa w sosie.
Ciasto gorsze.
Mięso? Mięso tragedia. Już szczerze, kebab boss, którego dałem ostatni w Sieradzu, mi bardziej odpowiada niż to. Nie powala, nie powala totalnie. Według mnie to będzie ostatni. Tutaj to nic nie gra. Oprócz surówki, surówka mi smakuje.
Surówka dobra?
Mhm.
A jak tam sosik?
Sosik jak pomidorowo. <laughs> Coś.
Zakrywa wszystko, nie?
No, zajeżdża w chuj tą pomidorówkę.
No. Nie smakuje mi po prostu.
Patrzcie na to. Kebab zamknięty. Na stronie jest napisane, że nie ma żadnych problemów, powinien być otwarty.
Ta, że niby do 5 rano, a tu proszę.
Chyba że trzeba wejść przez tą dziurę. Halo! Recenzję chcę zrobić. Jest tam coś? Mogę sobie zamknąć, żeby nikt nie wszedł przez nie. No ale to są, no to kebab, kebab. Nie ocenimy go dzisiaj. Raczej już nigdy go nie ocenimy.
No, niestety.
No więc chyba ląduje na ostatnim miejscu w sumie, bo nie mamy jak ocenić.
No ta.
Kurde, szkoda. Jeżeli oglądasz to, panie Turasie, czy kim jesteś, właścicielu, to pamiętaj, że straciłeś życiową szansę, żeby być najlepszym kebabem tego miasta.
Ta, turasy tu pracują.
No cóż, trudno. To ale jeszcze taka ciekawostka, tutaj jest ten bokser. I jak się w niego uderzy, to można wygrać pieniądze.
Działa, działa.
Zobaczymy. Może wygram 500 zł.
Tylko że punktów nie można zdobyć.
A kto mi je da, jak wygram? Jak zamknięty kebab jest.
No, będzie na nagraniu. Wracać kasę.
Ej, no co jest? No, dobrze, że dziękujesz, ale jak chcę zagrać. Kurwa, się wystraszyłem. Muszę wbić 566 punktów.
A to tak lekko, lekko.
No właśnie, nie mogę pierdolnąć.
Chyba za lekko.
Ej, będzie, będzie!
A nie, co jest?
Widzowie, kurde! Dobra, ej, już wiem, jak to wyczuć.
Ajajaj.
Jeszcze ostatnia nasza szansa na wygranie 500 zł.
Właśnie to jest łatwy bokser.
Halo.
Halo.
Jakiś popsuty ten bokser. Tragedia. Masz kredyt jeden i powinno się to otworzyć.
O kurde. Ja pierdolę, no to dlaczego to nie działa? Dobra, widzowie.
Teraz to chuj.
Robert Lewandowski, karny, Polska, Francja, Mistrzostwa Świata. Będzie. Ja pierdolę.
Za słabo.
Dobra, nie polecam tego kebaba. Nie przychodźcie tutaj, bo skamują na boksera.
Bokser słaby.
Idziemy dalej. Trzeci kebab na naszej liście to jest Buddy. Nagrywamy stąd, żeby nie widzieli kamery, potem jak dostaniemy kebaba, już nagramy coś z bliska, żeby nie było takiej sytuacji, że dostaniemy coś więcej albo lepiej. A jakie są opinie o tym kebabie?
Że to też taki nie najlepszy, nie najgorszy kebab. Jak to będzie?
A długo ta budka tutaj stoi?
Już rok ponad na pewno.
Mam nadzieję, że będzie lepszy od Royala, bo po Royalu my już trochę niedobrze.
To mi się wydaje, że na pewno.
Trzymam kciuki za niego. Czas oczekiwania na niego to było 5,30. Kosztował 14 zł, bardzo mało, ale też kebab jest bardzo mały.
No, mikro taki.
No, w porównaniu do tamtych to można powiedzieć, że ten pierwszy był dwa razy większy od tego.
Też w ogóle inny kształt ma. Taki trójkąt trochę.
No taki śmieszny, no na górze jest węższy i się tak rozszerza na dole. Jedyna rzecz, która mnie trochę przeraziła, jak zamawiałem tego kebaba. Kurczak wyglądał git, ale mięso było takie bardzo blade, ta druga wołowina, ta kula mocy. Może jeszcze nie dosmażone, ale wyglądało niedobrze, więc jestem ciekawy smaku mięsa. Sos słodki, słodki.
Właśnie to miałem powiedzieć, że słodki bardzo.
Słodko-kwaśny taki. Ja lubię takie sosy bardzo. No, to się rozwala tutaj.
Właśnie nie czuć ostrego w ogóle. O, właśnie.
Pokaż tutaj. Rozwala się tortilla.
Mi się wydaje, że tutaj będzie ostry sos w środku.
A jak na pierwszy gryz, to mi się podoba, bo jest kwaskowaty, jest słodki. No na razie mięsa zbyt dużo nie widzę. Bardziej wypchane jest surówkami. Surówek jest więcej niż mięsa, mięso jest tylko tak troszeczkę po bokach. Mamy kapustę białą, ogórki, nie, pomidor jest, czerwona cebula.
Pomidor chyba jest też.
Smak mięsa mnie zastanawia, bo sosy są ok.
Okej. Ja dalej czuję ten posmak słodkiego.
Ta duża ilość surówek niszczy tego kebaba, tak? No, lepszy od Royal na pewno.
Lepszy od Royala mi się wydaje. Ale gorszy od Dunera. Też mi się wydaje.
No, nie pływa w sosie, nic nie pływa w sosie. No, jedynym mankamentem to są te surówki, których jest o wiele za dużo. Mięso, jakby nie widzę nic złego w tym mięsie.
No, ale bardzo oszczędnie.
Weź sobie spróbuj farti. Kurwa, cicho być. Daj mu kebaba potem.
Miśka! Miśka! Miśka, lubisz jabłka? No i ten pies wygląda jak Miśka.
Taka miśka.
No, Jaspera.
Aha.
Dawid Jasper. Na pewno lepszy od Royala. Można powiedzieć, że zwykły, ale tak jak mówiliście, w ogóle nie czuć ostrego. Szału nie ma, za duży też nie jest. Ile on kosztował?
14.
No i za taką cenę to nawet spoko.
Mamy tutaj bafrę. Czas oczekiwania to 6 minut 14 sekund. Też czas oczekiwania bardzo dobry. Odwijamy nasz prezent. Proszę bardzo. Ole, <laughs> co to jest?
Będą się... No ja mówiłem właśnie, że będzie dużo surówek.
Śmiesznie to wygląda. Jak jedliśmy w Sieradzu bafrę, to tortilla była taka gumowata. Jestem ciekawy, czy będzie tutaj to samo.
Podobna sytuacja, jest bardzo dużo surówki.
Tak, bardzo, bardzo. Więcej od mięsa, o wiele.
Pierwszy gryz był bardzo jakby dziwny smak, ponieważ poczułem jakby ostry sos, ale jednak on nie był ostry, tylko taki kwaśny.
Sos taki zrównoważony. Jakoś nie wybija z rytmu, nie ma go jakoś też sporo. Ale ogólnie też trzeba zaznaczyć, że to jest kebab spod szyldu Pudziana.
Ręka jak młotek, no to co?
Więc mam nadzieję, że dużo białka będzie.
Co do mięsa, co byś powiedział?
No takie okej, ale jest go strasznie za mało, mi się wydaje. Powinno być go z 2 razy więcej albo chociaż 1,5 razy więcej. Widać tutaj ogórek, pomidora, kapustę.
Tak, ugryzłem właśnie sobie mięso przed chwilą. Jest ok, jest dobre, ale tak jak w każdej bafrze nie mają mięso to samo, więc to tak naprawdę nie ma znaczenia. Ten placek, ta tortilla jest trochę inna niż u nas w Sieradzu. Tu jest o wiele lepsza, mi tu lepiej smakuje. Ale co do ogólnego kebaba, za dużo surówek, za mało mięsa, znowu. Sosy ok, jakoś tak nie są mega wyczuwalne.
Smakuje jak wafla po prostu.
Piąty kebab to jest Zahir. W Sieradzu też go testowaliśmy. Chyba jak ktoś ogląda poprzedni film, to wie, jak on skończył. Te kurde, zobaczcie to.
Chyba cały kaczek. Też rozpadał się cały.
No. Miejmy nadzieję, że ten będzie lepszy, chociaż jestem ciekawy, no bo to jest jednak sieciówka. Czy będzie to samo, zaraz się przekonamy. Także dostaliśmy już tutaj Zahira. Wygląda w sumie klasycznie, sos nie wycieka, ale najważniejszy jest smak. Zobaczymy, jak to wszystko się komponuje razem.
A jak w ogóle czasowo?
5 minut 30, no coś takiego. No też bardzo szybko. Co do tego mięsa, do tej wołowiny, do tej kuli mocy, nie smakuje mi. Jest taka, jak chcesz w Sieradzu, kurczak jest w miarę okej, ale ta wołowina, co to jest, to mi nie smakuje.
No. Jakiś posmak gorzki taki trochę jest, co nie?
No, nie pasuje mi bardzo to drugie mięso. Jest niedobre.
No.
W sensie, a tak ogólny smak nie jest najlepszy, chociaż też nie jest najgorszy. Moim zdaniem lepszy od Royal lepszy?
Royala na pewno. No.
Też bym tak powiedział, no. Tu przynajmniej nie ma tych chrząstek czy tego gumowego mięsa, które tam dostaliśmy.
Ta.
Chociaż tyle.
Tego sosu pomidorowego.
A co jeszcze do sosów, to ostrego nie czuję. Stał tutaj gościu, który tutaj pracuje. Spytał się, co nagrywamy. Ja powiedziałem, że test zduńskiej Woli kebabów i powiedział, to sprawdźcie sobie opinię kebaba, no na Google. I tak, pierwsza opinia z brzegu. Uważajcie, bo możecie mi dostać niespodziankę. Sprzedają surowe mięso. Jeszcze widziałem, jak idioci się naradzali, że aby na pewno jest ok. Mięso typowo różowiutkie. Kasę oddali, ale tyle z plusów. I tu takie zdjęcie. Tu wam wkleję, żebyście bardziej widzieli. Chociaż jak tylko tutaj testuję, to nie widzę nic złego na razie.
No.
Aż tak bym źle o nim nie powiedział, chociaż nie jest zbyt dobry, więc Zahir jak Zahir w sumie. Nic specjalnego.
No tak.
Zamówiliśmy kolejnego kebaba, to jest Asian Kebab. Kosztował 16,90. Trochę musimy poczekać, bo pani przede mną złożyła jakieś duże zamówienie bardzo, więc pewnie czas oczekiwania będzie dłuższy przez to.
Ogólnie to jest nowa budka. No może ma z miesiąc.
Jest nowa.
Od niedawna jest ten kebab.
Także mamy naszego Azjana już. Azjana? Azjana.
Asian.
Azjan. I sorry za moje włosy, ale tak napadało, że mi naprawdę coś się z nimi stało. Jeżeli jakiś dobry fryzjer chce mnie obciąć, zapraszam w komentarze, wybiorę sobie kogoś. Albo na DM na Instagramie, tu jest mój Instagram i tu jego. Tam kamerzysty, tu jest Instagram, jego dziewczyny jest Instagram tutaj, proszę zobaczyć na palcu, ale to mniej ważne, bo teraz mam tutaj kebaba. Pachnie groszkiem. O kurde.
No to będzie dobry chyba.
I muszę powiedzieć, że pani, która sprzedawała, bardzo miła. Też tam właśnie się zapytała o moje włosy, czy mam trwałą. O kurde, ale wygląda ciekawie, jakby... Patrz, pomachaj sobie.
Kurde, bardzo ciekawy sos. Ostro kwaśny. Koperkowy sos, fajnie czuć. Czuć kwaśność, ostrość delikatną, taką bardzo delikatną i koperek. I nie było wcześniej takich.
Ten sos trochę mi przypomina tego z Royala, ale ostrzejszy. Ale lepszy, bo nie ma aż tyle tego. Tak właśnie.
Nie, mięso jest dobra ilość, surówek dobra. Tutaj też widzę właśnie cebula, kapusta, ogórek zielony, pomidor.
Pomidor właśnie, no.
Wszystko jest tak, jak ma być. Mięso...
Okej, takie.
No w sumie nie ma się za bardzo do czego przyczepić.
No.
Nie ma żadnych takich...
Taki poprawny kebab.
W niewygodnej pozycji niestety. Surówka bardzo dobra. Zawsze na to zwracam uwagę. Nie wiem czemu.
Wolisz surówki niż mięso? Co?
Nie. Jebać weganów. Nic nie można zarzucić w sumie. A tutaj wszystko gra tak naprawdę.
Wszystkie smaki się przebijają fajnie, no.
Dokładnie. No ja bym szczerze obecnie na tą chwilę dałbym go na drugie miejsce. Mi posmakował.
Pierwsze moje odczucia są tragiczne, bo śmierdzi szlugami w środku, naprawdę. No, wystrój lokalu bardzo taki, no niechlujny. Byłeś w łazience, to jak było?
No brud śmierdziało, no wiadomo, no ale tu się kible nie ocenia, no ale w lokalu tak.
No to najgorsze w sensie, że śmierdzi jakby papierosami w kebabie.
Ta.
Lokal bardzo, bardzo zły w środku, nie? Zobaczymy, jak będzie smakowało jedzenie.
Ta.
Ale lokal myślę, że też trochę świadczy o tym, jaka będzie jakość tego wszystkiego.
No.
Pan bardzo miły, powiedział smacznego, zagadany ciągle przez telefon. Trochę tłusty taki, ale dobra, to...
No właśnie widać, pokaż tu.
Nie wiem, czy zobaczycie, ale tłuste na tej picie jest. I podobno najgorszy kebab, tak? Jakie są legendy tutaj tego kebaba?
Tak, najgorsze.
Mówiłeś tu.
No, że podobno tutaj osoba, która robi te kebaby, wsadza tutaj zdechłe muchy do tego. Ale nie wiem, czy to prawda. Zaraz ocenimy.
Zaraz zobaczymy, czy będzie jakaś muszka. Dobra, jemy.
Kurde.
A, trochę mięsa spróbowałem, jest dziwne.
Dużo przypraw, takie jakieś bardziej, nie wiem.
Mięso jest takie, jakby to powiedzieć, nie jest normalne.
No nie.
Ma właśnie wyrazisty smak, ale chociaż nie wiem, co to jest za smak.
Kemol jakiś.
Nie wiem, jak go nazwać.
Ale przyprawy czuję, za dużo przypraw. Za dużo kebabów dziś.
Surówki. Tu mamy czerwoną kapustę, mamy białą, marchewka.
Tak.
Wychodzi na to, że sama kapusta tak naprawdę.
No, ale mięso nawet sporo jest, duże płaty są.
Mięso z git, właśnie ma dużo przypraw, chociaż niektórym może to nie smakować, ponieważ ich jest bardzo, właśnie bardzo dużo.
No mi na przykład nie smakuje aż tak bardzo przez to.
Ja lubię doprawione mocno, ale chociaż myślę, że jakbym zjadł całego, to byłoby mi może niedobrze przez te przyprawy.
I by sraczka była niezła, no.
No. Kebab ma najgorszy jakby opinię na mieście. Czy jest najgorszy? Nie powiedziałbym. Powiedziałbym, że gorszy był Royal, ponieważ on pływał cały w sosie, chrząstki, jakieś dziwne gumowe mięsa.
Royal?
To totalnie jakby moim zdaniem odpada, jak ktoś robi kebaba. Tutaj przynajmniej nie ma żadnych takich problemów, co do jakości to różnie, można się spierać. Mocno przyprawiony w tym momencie.
Do mnie akurat na minus te przyprawy. Przyznam szczerze, że jak jadłem tego kebaba z miesiąc temu, to było o wiele gorsze. W ogóle to mięso było takie gorzkie. No ale teraz może jest trochę lepiej w sumie. O ty no.
Cena 15 zł, czas oczekiwania 6 minut było chyba mniej więcej.
Zgadzam się z waszą opinią.
Szczerze? Nie ma tragedii. Taka średniawka bym powiedział.
Jesteśmy pod ostatnim kebabem z naszej listy. Podobno ma kraftowe mięso, teraz zobaczymy, jak wejdziemy do środka. Już stąd słychać muzyczkę, jakaś fajna sobie gra, więc pewnie atmosfera jest fajna w środku. To jest ostatni kebab, który może pobić jakby wszystkie.
No.
Ma tą szansę.
Final boss.
I zaraz zobaczymy, czy podoła temu wyzwaniu. Zapraszam. Także mamy już naszego tutaj lux kebaba. Wygląda lux, takie jak burrito.
No.
Niewysokie, ale w miarę grube. Co do kebaba, najdroższy z naszej dzisiejszego rankingu, 22 zł kosztował. Jednak nie jest kraftowe mięso.
No, pomyliłem się.
Kula mocy, 50% baranina, 50% wołowina. Tylko że ta kula wyglądała najlepiej ze wszystkich. Była taka fajna, miała kolorek.
Kula mocy premium. Od razu mięso tu widać, dobrze.
Ale suchy, jak na razie, co? Powiedzieć, że jest mdłe.
Ej, mdłe trochę, mi się wydaje.
No, mi najbardziej przeszkadza to teraz, że nie ma jakby, jest suche.
No.
Chociaż może, no nie widzę tutaj sosu, stary.
Może lekko za mało tych surówek, może na dole będą.
Sosu co czuję, to jest śmietanowy.
Nie jest w ogóle ostry.
Nie, nie czuję ostrego. Czuję paprykę. Jakbym czuł ostrą paprykę, ale bez ostrości. Chociaż może taka delikatna na języku jest.
No. Lekko, lekko.
A co do smaku samego mięsa?
Jest okej.
Jakoś mega przyprawione nie jest. Myślałem, że będzie lepszy szczerze po wyglądzie i po cenie.
Tak nie jest najgorszy.
Nie jest zły, no. Jak na te wszystkie, które oceniliśmy dzisiaj, nie jest złym kebabem.
Taki zwyczajny można powiedzieć.
Czyli nic tutaj nie zachwyciło, ani nie zraziło.
Czemu? Nie, no w sumie trochę drogi, jak za takie coś. Chociaż teraz jakieś przyprawy mi się przebiły. Ale to nie wiem, czy z sosu, czy z mięsa.
Dobra, powiem wam, sprawy zostały załatwione i możemy w końcu rozstrzygnąć nasz konkurs, który kebab wygrał i który jest najgorszy w Zduńskiej Woli. Doner kebab, ten, którego pierwszego testowaliśmy, jest najlepszym kebabem w Zduńskiej Woli według nas, a najgorszy kebab?
Royal.
Royal kebab najgorszym kebabem. Gumowate mięso, chrząstki, wszystko pływało w sosie. To są rzeczy, których trzeba unikać, jeżeli ktoś robi kebaby. Tutaj macie moją listę kebabów.
Tutaj moją, a tutaj moją.
Tutaj. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim uważacie. Dziękuję, że oglądaliście kolejny wielki test kebabów w kolejnym małym mieście i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym mieście. Piszcie w komentarzu, gdzie mamy zrobić kolejne oceny kebabów, w jakim mieście. Dobra, i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!